Paco Power, System I Max, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Tak totalnie to tak jak mówię, tył na dół powoli. I powoli opuszczasz tył, bo dwa boki. Tak jak na dwa przyciągasz, a na trzy opuszczasz. Dwa, trzy. A na dwa przyciągasz. Raz, dwa, a na trzy powoli. Trzy. Za ciężko? Nie. Dasz sobie cztery serie, tak dziesięć, dwanaście. Trzy, cztery serie. Mamy drugą. Weź sobie.
Cztery serie, tak jak mówię, dziesięć piętnaście powtórzeń w treningu. Jak ciężar teraz?
Czwartkowy wieczór w klubie sportowym Paco przy ulicy Zana siedemdziesiąt dwa. Są ze mną Ola i Wojtek. Dzisiaj po raz pierwszy przyszli do naszego klubu. No i powiedzcie, jakie wrażenia po pierwszym treningu?
Szczerze mówiąc, na początku się bałam, bo to jest mój pierwszy raz na siłowni, ogólnie jakaś taka bardziej forma aktywna sportu. No ale po pierwszym treningu z pomocą pana instruktora jakoś przebrnęłam i stoję tutaj. Także myślę, że dalej będziemy kontynuować te ćwiczenia i zobaczymy, czy będą jakieś efekty i mam nadzieję, że zyskamy więcej energii dzięki takiej aktywności właśnie i ruchowi. Także
Efekty na pewno będą, a z tego co wiem, Wojtek już był w klubie sportowym Paco i tutaj przechodził rehabilitację naszego specjalisty Ryszarda Majewskiego.
E, tak właśnie, pan Ryszard Majewski e, był moim rehabilitantem, dużo mi pomógł, e, jestem zadowolony.
Olu, czy dzisiaj jakieś ćwiczenia sprawiały ci problemy? No to pierwsze zajęcia, więc ja powiem szczerze, każde ćwiczenia mogłyby ci sprawiać kłopoty, trudności, ale czy jakieś było takie, z którymi mogłaś sobie poradzić?
to znaczy jedno ćwiczenie, które najbardziej sprawiało, sprawiało mi trudność, to ćwiczenie na tak zwanym motylku chyba, na klatkę piersiową. Jakoś po prostu ręce mi bardzo słabo już mdlały pod koniec i nie dawałam rady, a reszta jako tako.
Pierwsze zajęcia za wami. Czy jutro pojawicie się na siłowni, Wojtku?
E, jeżeli zdrowie pozwoli i, i, i zakwasy nie złapią tak bardzo, to tak.
No tak, pan instruktor właśnie radził nam, żeby lepiej jutro niż pojutrze się zjawić, dlatego żeby rozruszać trochę te zakwasy, że na drugi dzień są podobno największe. Także myślę, że może jutro zajrzymy też wieczorową porą.
Powiedzcie mi jeszcze na koniec, skąd dowiedzieliście się o klubie sportowym Paco?
E, mijamy praktycznie codziennie ten klub, blisko mieszkamy i no, pan Ryszard mi tutaj e, promocję dobrą zrobił, <laughs> więc, więc właśnie tutaj chcieliśmy.
Hmm. Zapraszamy zatem, trzymamy kciuki, żebyście nabierali kondycji fizycznej, bo to chyba najważniejsze, po to przychodzi się do klubu.
Tak, my bardzo dziękujemy za miłe przyjęcie i mam nadzieję, że będziemy się tu widywać często.